Dzień dobry i witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj zaczynamy dzień. Jedziemy właśnie na zakupy po mm, duże pudła. Mam nadzieję, że uda nam się kupić, może jakieś promocje będą, tak więc zobaczymy. Kupiłyśmy właśnie takie duże plastikowe pudło, bo e, chcemy tam właśnie włożyć Natalki. Co tam chcemy włożyć? E, takie pamiątkowe rzeczy po prostu. I też powkładamy zamiast kartonowych pudełek to takie duże e, plastikowe rzeczy na święta, bo dzisiaj już wszystko tam rozkładamy. A właśnie tutaj będą pamiątki, ponieważ e, rozwaliłyśmy komodę. Więc musimy wszystko tam powyciągać po prostu i powkładać. Ja już posegregowałam, ale dobra, lecimy z tym. Okej, to przyjechałyśmy z czterema pudłami. Nie jest to, co myślałam, że kupię, ale w zasadzie tam nie było jakiegoś dużego wyboru. Trochę się bałam tych dużych, dużych pudeł brać takich, bo jak się tam po prostu dużo włoży, to później będzie cięż, ciężkie to, tak? Tak więc um, kupiłam takie trochę mniejsze i dwa jeszcze mniejsze. Znaczy nie, one są takie po prostu długie, tak? Że jak... Czekajcie, żeby to wam pokazać. Zaprezentuję to. Czyli tak, to będzie... Potrzymasz na tuś kamerę. E, tak wyjmę to. Jeśli mi się da wyjąć. Uda mi się. Jest. Czyli one będą w ten sposób stały u nas w takim... Mamy pokój taki specjalny właśnie. Czyli to będzie tak stało, a to albo będzie stało na tym, albo będzie to pod łóżkiem, tak jak tutaj jest rysunek. Ale jeszcze zobaczymy. Na razie chcę uzupełnić ten duży. A później, no zobaczymy jak to będzie. Chyba że te małe wezmę na, na twoje pamiątki, a dużo będzie na świąteczne rzeczy. Ale to zaraz zobaczymy co ile czego mamy. Już jest większość pudełek zaniesiona. Przyniosłam jeszcze to pudełko, które już teraz właśnie opróżniłam. Jest teraz plastikowe. Jeszcze muszę tamte rzeczy wrzucić do plastikowego. A tu mam przyniesione już pudełeczko na choinkę, tak więc zaraz zabieramy się, żeby to schować. Jak już zobaczyliście, tutaj mamy nową szafkę. Tak wygląda. Na razie stoi tak właśnie po przekątnej, tak, tak w rogu takim. Bo tak Natalka stwierdziła, że chyba będzie lepiej. I później jeszcze ta szafeczka będzie dosunięta, tylko na razie tam jest um, wejście do światełek, które są na balkonie. I ona jest po prostu taka długa, ta wtyczka, więc no, musiałam troszeczkę to odsunąć. Tak więc tak się prezentuje szafka. Postawiłam tam takie E, no, takie babiloty, tak? Zobaczcie. O, ten świecznik dostałam od Marysi. Dziękuję bardzo. E, to też dostałam ramkę, w której właśnie muszę coś tutaj jeszcze włożyć. Czarna, a tu mam takie pojedyncze zdjęcia, które były wcześniej wywołane, tak więc tak to się tutaj prezentuje i to jest właśnie z tego samego kompletu, co ta szafeczka pod telewizor. Natalka tutaj przyszła z, z, ze świetnika, tak? Przyszła, <laughs> wyrzucałaś śmieci. No i teraz wkładamy tutaj choineczkę i wszystkie dekoracje.
You're gone now, but you're coming back. Yeah, I know that. Yeah, I know that. You're the traveling kind, it's a known fact. Yeah, I know that. Mm. Once you've seen all the things, all the places, I hope it means that you'll come home to me. Once you've traveled the world, all the spaces inside your heart. I hope I be your end destination. Ooh, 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 ooh. I hope I be your life-changing sensation. Ooh, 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 ooh. I hope I be something that you won't let go. I'll be your high when you fall down low. I hope I be your end destination. Ooh, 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 ooh. You're far away and yet so close. Yeah, I feel that. Yeah, I feel that. Yeah, you're up in space. You're inside the noise. I can feel you. Mm. Once you've seen all the things, all the places, I hope it means that you'll come home to me. Once you've traveled the world, all the spaces inside your heart. I hope.
No i u nas już po świętach, zobaczcie, już nie ma choinki. Tam za mną jest szafka, którą próbuję wam nie pokazać, tak więc się szybko odwrócę w tą stronę, bo szafka nie jest jeszcze skończona. Czekam właśnie na mojego znajomego, żeby przyszedł mi pomóc um, domontować drzwiczki, a ona już tam stoi, wiecie, powkładałam rzeczy i tak dalej, ale nie mogę wam jeszcze pokazać tego wszystkiego, nie mogę zmontować filmiku, który wam nagrałam, jak ja to w ogóle montowałam razem z Natalką.
Ale tutaj z tyłu możecie zobaczyć jedną szafeczkę, która no, wydaje mi, taka gablotka, wydaje mi się, że naprawdę fajnie tutaj się wkomponowała. A ja teraz mam właśnie um, trochę czasu i postanowiłam, że nagram dla Was film, który być może już jest na kanale, a może dopiero będzie po tym vlogu, nie wiem jeszcze, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. E, tak więc trzymajcie kciuki, bo mi się wydaje, że to będzie taki e, fajny filmik, taka bardziej pogadanka, e, która na pewno Was zainteresuje, bo wiele z Was pisało mi o tym, żebym to nagrała, tak więc e, mam nadzieję, że mi się uda, że się za bardzo nie rozgadam. O, e, ja teraz chyba właśnie jeszcze zrobię sobie kawkę i siadam i nagrywam. Wczoraj zrobiliśmy takie rogaliki, zobaczcie, ile tylko zostało. Niektóre były z dżemem, a niektóre chyba, czekajcie, ten, ten i chyba ten pod spodem, on jest z, z krówką, z tą masą taką, wiecie, karmelową. Przepyszne wyszły, ale bardzo słodkie. No ale nam to nie przeszkadza, tak jak widzicie, mam tutaj w pudełeczku jeszcze takim po pierniczkach i pierniczki, i takie świeże rogaliki. Przepyszne wyszły. Już włączyłam piekarnik, to Natalka je swój rosołek, <laughs> ostatnią miseczkę. A ja chciałam wam pokazać, z czego robimy wrapy, bo jak wiecie, my za bardzo mięsa nie jemy. A tutaj mamy takie tak zwane chicken nuggets, ale to są właśnie z tej firmy Quorn. Czekajcie, pokażę wam w ten sposób. No, są przepyszne, naprawdę um, ta konsystencja tego jest jak właśnie kurczak, no ale tam nie ma kurczaka, tak? Te akurat nuggetsy kupiłam w Lidlu, um, bo już są. Też tam jest um, takie kawałki jakby kurczaka, znaczy ala kurczaka i, i jakby bolognese, tak? Tylko że no corn, czyli to jest dokładnie, aż wam powiem, czekajcie, czekajcie. Co to jest? Mi się wydaje, że to one są zbożowe. Tak, tak, tak. One to są zbożowe właśnie produkty. E, nam się bardzo e, to sprawdza. Tych kawałków małych raczej nie kupujemy. Dla mnie one nie smakują, nie wiem, e, no tam, no dla mnie i dla Natalki absolutnie nie. Tylko to i ten właśnie jakby a la bolognese. Tak więc to wstawiam teraz, tą paczuszkę. Wstawiam teraz do piekarnika, niech to mi się trochę upiecze i później zrobimy wrapy i pokażemy Wam, co my tam do nich wkładamy. No to zaczynamy robić wrapy. Przygotuję najpierw warzywa, <laughs> Natus. Cebulka kroimy, plasterki kroimy, później po prostu tak o, na takie małe kawałeczki. Do tego będzie ogórek. Ja pokroję go w plasterki, ale można też go po prostu wzdłuż pokroić. Jeden pomidor, mam tutaj worek sałaty, majonez e, i taki sweet chili sauce, bardzo go lubimy. I tutaj w Lidlu znalazłam, wczoraj byłam, znalazłam właśnie na przecenie za trzydzieści cztery p z czterdziestu dziewięciu takie małe brązowe tortilla wrapy. I to jest do szóstego ważne, tak więc nawet jeszcze mam do tego ile? Dwa dni? Tak. E, tak więc to podgrzeję troszeczkę w mikrofalówce. Ile tam chyba dziesięć sekund, żeby po prostu był cieplejszy.
Posmarujemy majonezem, sosem, warzywka, no i te ala kurczaczki, ale to już zaraz zobaczycie, jak to wygląda.
Destination. You're gone now, but you're coming back. Yeah, I know that. Yeah, I know that. You're the traveling kind. It's a known fact. Yeah, I know that. I hope I be your.
Żółwiki przy okazji też trochę zjedzą, co nie? Tam są warzywka, mały żółwik, chociaż jedliście z rana, co? A tutaj duży śpi. Zagrzebał się. Cieplutko wam tu, co? Czemu wy nie śpicie jeszcze? Rybki sobie tutaj pływają, ganiają się. Ostatnio wyczyściłyśmy akwarium, bo już było tak zaniedbane, ale jest. A wy myślicie też, że od razu jedzonko, tak? Głodomory nasze? Nie, jadłyście, nie można przekarmiać rybek. Co nie? To jest ta nowa nasza rybka, a to jest ten poprzedni. Piękne.
You're gone now, but you're coming back. Yeah, I know that. Yeah, I know that. You're the traveling kind. It's a known fact. Yeah, I know that. I hope I be your end destination. I hope I be your life-changing sensation. I hope I be something that you want.
Rapy wyszły po prostu przepyszne. Pojadłyśmy, e, chyba nawet wszystko zjadłyśmy, tak mi się wydaje. E, I właśnie usiadłam teraz do montowania filmiku poprzedniego, który na pewno będzie pierwszy, ten taki o, poga- o pogadance, jak e, moje pierwsze dni wyglądały tutaj w Anglii. Tak więc serdecznie Was zapraszam, zostawię tutaj link do tego filmu, e, a ja będę właśnie montować ten vlog e, z dzisiaj, tak po prostu, taki zwykły dzienny vlog. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, będzie nam bardzo miło. Mamy teraz e, no, taką motywację do nagrywania, bo już jest coraz Was więcej tutaj, coraz więcej Was ogląda, komentuje, jest nam bardzo, bardzo miło, tak więc e, jeżeli jesteście tutaj nowi, to zasubskrybujcie, bo naprawdę warto. Chcę właśnie nagrać więcej takich pogadanek, jak zrobiłam wcześniej, tak więc napiszcie nam w komentarzach, jeżeli chcecie czegoś się od nas dowiedzieć. E, zapraszam Was także na Instagram, My Beautiful Life, tutaj zostawię link.
Yy, ostatnio tam dodałam właśnie taki jakby mm, pytanie, jakieś e, wasze założenia na mój temat, ponieważ chciałam zrobić taki filmik, bo widziałam na innych kanałach, że naprawdę fajnie to wychodzi. Mam już kilka pytań, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, jakieś założenia na mój temat, to napiszcie mi tutaj na dole, a ja coś e, dla was nagram. Tak więc do zobaczenia niedługo. Pa, pa!
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing. That was until I